Skuterowo kropka com.
W ten weekend pogoda nie dopisała. Na zewnątrz jest nieco ponad jeden stopień Celsjusza i pada deszcz, a tutaj wewnątrz jest naprawdę gorąco, bo jesteśmy na trzeciej ogólnopolskiej wystawie skuterów i motocykli. Każdy sobie zadaje pytanie, dlaczego tego typu imprezy organizuje się właśnie teraz, czyli na samym początku marca, kiedy to jest jeszcze zimno, a o wiośnie można sobie jeszcze pomarzyć, przynajmniej przez jakiś czas.
To nie jest pogoda na jazdę na motorowerze, skuterze czy motocyklu, bo jest po prostu jeszcze za zimno i wcale to nie sprawia przyjemności z jazdy. Odpowiedź na to pytanie, dlaczego teraz, dlaczego o tej porze roku, dlaczego w marcu jest bardzo prosta. To jest najlepszy moment na podejmowanie swoich indywidualnych decyzji odnośnie przesiadki na jednoślad, a jeżeli ktoś ma zamiar już się przesiąść na jednoślad, to tutaj będzie miał idealną okazję do tego, żeby podjąć decyzję, co to konkretnie ma być. Oprócz masy skuterów pojawiły się tutaj różnego rodzaju akcesoria. My na dzisiaj już kończymy, bo przyznam szczerze, jesteśmy, tak jak wam mówiłem, już potwornie zmęczeni. Po prostu ilość sprzętu i asortymentu, ilość wystawców jest porażająca. Tutaj
Skuterowo kropka com.